Sikanie na flagę Ukrainy, podtarcie rowa flagą Rosji, wymiotowanie na siebie na scenie. Historia zespołu Bloodhound Gang jest jedną z najbardziej kontrowersyjnych i będziecie żałować, jeśli jej nie poznacie. Odcinek powstał w odpowiedzi na te komentarze. Wy piszecie, o kim nagrać, a ja to realizuję. Zaczynamy. Zanim świat usłyszał o Bloodhound Gang w cichym miasteczku w Pensylwanii, rodził się zupełnie inny projekt. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku w liceum Perkiomen Valley James Franks, który wkrótce przyjmie pseudonim Jimmy Pop, oraz jego kolega Michael Bow, znany później jako Daddy Long Legs, założyli zespół Bang Chamber eight. Wraz z nimi w składzie znaleźli się Kevin Hennessy i Justin Iannelli. Ich muzyka nie miała nic wspólnego z przyszłym, obscenicznym rap rockiem.
Just because you're alive and wonders now you can drive.
Była to próba naśladowania brytyjskiej fali synthpopu z wyraźną inspiracją twórczością Depeche Mode. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku wydali na kasecie swoje jedyne demo, składające się z czterech utworów, po czym projekt naturalnie zmarł. Ten wczesny, niemal zapomniany epizod jest kluczowy dla zrozumienia dalszej drogi Jimmy'ego Popa. Jego artystyczna tożsamość nie narodziła się z buntu i kontrowersji, był to świadomy wybór i zwrot o sto osiemdziesiąt stopni od pierwotnych, bardziej stonowanych inspiracji. Śladem po tym okresie pozostał motyw pianina z utworu Birthday Boy, który później, po latach, zostanie wykorzystany w jednym z utworów gangu. Możecie napisać w komentarzu, czy już wiecie, o który utwór chodzi. Po odejściu Hennessy'ego i Iannelliego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku Franks i Bow postanowili kontynuować działalność pod nową nazwą The Bloodhound Gang. Nazwa została zaczerpnięta z segmentu popularnego w latach osiemdziesiątych programu edukacyjnego dla dzieci three to one Contact, w którym młodzi detektywi rozwiązywali zagadki. W późniejszym wywiadzie dla magazynu Teen People Jimmy z charakterystycznym dla siebie humorem wyjaśnił, że wybrali tę nazwę, bo brzmiała groźnie jak Wu-Tang Clan. Z nową nazwą przyszła nowa, agresywniejsza estetyka, ale początki były wyjątkowo skromne. Żaden klub nie chciał dać im szansy, więc pierwsze koncerty grali w domu Jareda Hennigana, kolegi Jimmy'ego Popa z Temple University, który wkrótce miał się stać basistą zespołu, znanym jako Evil Jared Hasselhoff. Zapłatą za możliwość grania było piwo Schlitz i papierosy Marlboro. To właśnie na tych domówkach rozdawali swoje pierwsze demo, zatytułowane po prostu Just Under Demo.
Ta chałupnicza faza kariery zakończyła się gwałtownie, gdy pewnej nocy pod naporem publiczności zawaliła się podłoga. Zespół musiał znaleźć nowe miejsce i, co wydaje się ironią losu, trafił na scenę legendarnego nowojorskiego klubu C B G B's, gdzie zaczął grać co miesiąc. Zapytany o ten okres, skwitował to z typową dla siebie pogardą. I've seen cavemen with better clubs, co jest grą słów, gdyż club oznacza zarówno maczugę, jak i klub muzyczny. Przetłumaczymy to zatem: widziałem jaskiniowców z lepszymi pałkami. Przełom nastąpił w kwietniu dziewięćdziesiątego czwartego roku, kiedy ich drugie demo, opatrzone prowokacyjnym tytułem The Original Motion Picture Soundtrack to Hitler's Handicap Helpers, czyli oryginalna ścieżka dźwiękowa dla niepełnosprawnych pomocników Hitlera, przykuło uwagę niezależnej wytwórni Cheese Factory Records. To zaowocowało wydaniem w listopadzie tego samego roku ich nowego materiału, Dingleberry Haze.
'Cause the bass is bustin', Bloodhound Gang bangs more than the dirty dozen.
Alley, here comes a slam. I know where I'm standing. I feel like anthrax, so you know I'm.
Później miało być już tylko lepiej, ale nastąpił pewien falstart. W marcu dziewięćdziesiątego piątego roku zespół podpisał kontrakt z gigantem fonograficznym Columbia Records, co wydawało się ogromnym skokiem naprzód. Już w lipcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku na rynku ukazał się ich debiutancki album długogrający Use Four Fingers. Płyta była chaotyczną mieszanką funkowego rocka, hip-hopu oraz punka, naszpikowaną samplami i nawiązaniami do popkultury lat osiemdziesiątych, w tym do Duran Duran, The Cure czy Michaela Jacksona.
Well, what do you know? You're probably going home alone, and it wouldn't be the first time that I gave a dog a bone.
Ta nonszalancja w podejściu do praw autorskich szybko przyniosła problemy. Zespół sam określił ten krążek jako ten, który przyniósł najwięcej nakazów zaprzestania działalności w historii zespołu. Mimo tych starań, album okazał się komercyjną klapą. Sprzedaż była bardzo słaba i sprawiła, że płyty szybko wylądowały w koszach z wyprzedażami, a relacje z wytwórnią uległy gwałtownemu pogorszeniu. Jimmy Pop otwarcie przyznawał, że Columbia nigdy nie kumała ich specyficznego poczucia humoru. Niektóre źródła sugerują nawet, że zespół został wyrzucony z wytwórni jeszcze przed premierą, a album wydano jedynie ze względu na zobowiązania kontraktowe. Napięcie osiągnęło punkt krytyczny podczas trasy koncertowej promującej materiał. Współzałożyciel zespołu, Michael Daddy Long Legs Bowe oraz Matthew M S G Clark opuścili skład. Oficjalnie podawano, że problemem były konflikty z Columbią, jednak prawdziwe przyczyny były znacznie głębsze. Chodziło o fundamentalną różnicę w wizji artystycznej. W jednym z późniejszych wywiadów Bowe bez ogródek wyjaśnił: zawsze miałem swoje pomysły na to, jak ma wyglądać zespół, a to, co zaczęliśmy tworzyć, zaczęło mutować w coś innego, w kierunku, w którym nie chciałem iść, stąd początek Wolfpack. Bowe natychmiast założył nową hardkorowo-rapową grupę Wolfpack, która w jego odczuciu była bliższa jego muzycznym ideałom. Według niepotwierdzonych informacji, które mają pochodzić ze starych wpisów Lupusa Thundera na stronie internetowej zespołu, między Popem a Bowem dochodziło do kłótni o kierunek muzyczny. Co ciekawe, niezweryfikowane źródła, głównie z forów internetowych, sugerują, że mimo zawodowego rozstania Pop i Bowe pozostali bliskimi przyjaciółmi, mieszkającymi zresztą niedaleko siebie. A Bowe miał być dużym wsparciem dla Popa po śmierci jego ojca. Trasa koncertowa zakończyła się w rozsypce. Z zespołu odeszli również perkusista Skip Opotumus oraz tymczasowy D J Tardy Tart. Gang bez kontraktu i w niepełnym składzie praktycznie przestał istnieć. Ten upadek był jednak kluczowym momentem w ich historii. Odejście Bowe'a oczyściło pole dla Jimmy'ego Popa, który stał się niekwestionowanym liderem. Pozbycie się konkurencyjnej wizji artystycznej pozwoliło mu na pełne rozwinięcie swojego unikalnego stylu, opartego na absurdalnym humorze i popkulturowych odniesieniach. Paradoksalnie, komercyjna porażka i rozpad zespołu stały się fundamentem pod jego przyszły, nieprawdopodobny sukces. Była to prawdziwa odbudowa z popiołów. Po katastrofie związanej z Use for Fingers na placu boju pozostali jedynie Jimmy Pop i gitarzysta Lupus Thunder, którzy musieli dokończyć zobowiązania koncertowe. Postanowili zbudować zespół od nowa. Pierwszym rekrutem był Jared Hennigan, stary znajomy Popa z uniwersytetu, który przyjął pseudonim Evil Jared Hasselhoff i objął stanowisko basisty. Jego motywacje były proste i brutalnie szczere. W wywiadzie z dwutysięcznego roku wyznał: przez półtora roku nie dymałem. Rozejrzałem się po Filadelfii, kto zalicza, i byli to ci wszyscy gówniani muzycy. Więc powiedziałem, pieprzyć tę korporacyjną robotę, dołączam do zespołu. Do składu dołączyli również Harry, D J Cue-Ball, Dean junior na gramofonach oraz perkusista Michael Spanky G. Gutter, tworząc nową, stabilną formację. Pozbawieni wsparcia dużej wytwórni, Bloodhound Gang nagrali swój drugi album, One Fierce Beer Coaster, który wydali pod koniec tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku nakładem niezależnej wytwórni Republic Records, dawniej Cheese Factory. To, co stało się później, było podręcznikowym przykładem oddolnego sukcesu. Główny singiel z płyty, Fire Water Burn,
Hello, my name is Jimmy Pop and I'm a dumb white guy.
Stał się nieoczekiwanym fenomenem, którego popularność napędzały stacje radiowe, a nie marketing wytwórni. Kluczowy moment nastąpił, gdy stażysta w radiu sto siedem przecinek siedem The End przekonał dyrektora muzycznego do zagrania utworu na antenie. Było to w Seattle. Reakcja słuchaczy była natychmiastowa. Telefony w stacji się rozdzwoniły. Dyrektor muzyczny przekazał piosenkę do zaprzyjaźnionej stacji K-Rock F M w Los Angeles, co wywołało efekt kuli śnieżnej w całym kraju. Utwór, którego refren był spowolnioną wersją hip-hopowego klasyka The Roof is on Fire z lat osiemdziesiątych, idealnie wpisywał się w estetykę Jimmy'ego Popa. Był to kolaż odniesień do popkultury, od Barry'ego White'a i Kurta Cobaina po Hana Solo i serial Kojak. Magazyn Billboard w swojej recenzji określił piosenkę jako grzeszną przyjemność z niezwykle zabawnymi tekstami. Wtedy to wielkie wytwórnie wróciły na kolanach. Nagły organiczny sukces wywołał szaleńczą wojnę licytacyjną między największymi graczami. Zespół jeszcze niedawno został bezceremonialnie wyrzucony z Columbia, ale to teraz oni rozdawali karty. Ostatecznie kontrakt zdobyła wytwórnia Geffen Records, która według doniesień zaoferowała najlepsze zachęty finansowe. Geffen ponownie wydał One Fierce Beer Cozer pod koniec tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, tym razem z potężnym wsparciem promocyjnym. Sukces był naprawdę wymierny. Album zdobył w Stanach Zjednoczonych status złotej płyty, a w Nowej Zelandii pokrył się platyną. Singiel za to błyszczał na listach przebojów. Była to spektakularna rehabilitacja po porażce debiutu. Wraz z rosnącą sławą przyszły skandale, a kulminacją tego okresu było aresztowanie podczas trasy Roar Tour, na której występowali obok Iggy'ego Popa. Podczas koncertu w Columbus w stanie Ohio w amfiteatrze Polaris Evil Jared Hasselhoff rozebrał się na scenie, co doprowadziło do oskarżenia o publiczne obnażanie się. Co więcej, zespół został oskarżony o podżeganie do zamieszek po tym, jak zachęcał publiczność z tańszych trawiastych sektorów do wtargnięcia na droższe, puste miejsca siedzące. Według relacji Hasselhoffa zespół był przetrzymywany przez policję przez sześć godzin, a ta sytuacja ugruntowała ich reputację jako zadymiarzy. Sukces One Fierce Beer Cozer nie był dziełem wytwórni, lecz wynikiem jej wcześniejszej porażki. Odrzucenie przez Columbię zmusiło ich do powrotu do korzeni i działania na własnych zasadach. Stworzyli produkt autentyczny, który trafił w niszę, a następnie rozprzestrzenił się organicznie. Wielka wytwórnia nie stworzyła ich sukcesu, po prostu go kupiła, gdy był już faktem, co całkowicie odwróciło dynamikę sił w porównaniu z ich pierwszym kontraktem. Po niewątpliwym sukcesie weszli do studia, by nagrać swój trzeci album, Prace nad Hooray for Boobies nie przebiegały gładko. Wydanie płyty zostało opóźnione z powodu sporu prawnego dotyczącego utworu Right Turn Clyde, który zawierał nieautoryzowane zapożyczenie z Another Brick in the Wall Part two. Chodzi oczywiście o Pink Floyd. Według informacji z oficjalnej strony zespołu zniszczono trzysta tysięcy egzemplarzy albumu, gdy dwa dni później przedstawiciele Pink Floyd zmienili zdanie i wyrazili zgodę na wykorzystanie fragmentu. Album ostatecznie ukazał się czwartego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w Europie, a w Stanach dopiero dwudziestego dziewiątego lutego dwutysięcznego roku, stając się międzynarodowym fenomenem i sprzedając się w ponad czterech milionach egzemplarzy na całym świecie.
You and me, baby, ain't nothing but mammals, so let's do it like they do on.
Kolejny singiel, The Ballad of Chasey Lane, poświęcony był gwieździe filmów dla dorosłych o tym samym imieniu. W wywiadzie dla B B C Jimmy Pop opowiadał, że po spotkaniu z nią uznał ją za głupszą od tego stołu i z ramionami bardziej owłosionymi niż jego. Wiele lat później, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, Pop wycofał się z tych słów na Twitterze, przyznając, że żałuje tych komentarzy i był po prostu wkurzony, że nie pojawiła się na planie teledysku. Występy na żywo stały się w tym okresie prawdziwym spektaklem perwersji. Do stałych punktów programu należało wymiotowanie na scenie przez Evil Jareda, czasem na Jimmy'ego Popa, rzucanie publiczności wyzwania wypicia całej zgrzewki napoju gazowanego za sto dolarów, zwykle kończące się wymiotami, oraz zianie ogniem. A te wybryki miały poważne konsekwencje. W wywiadzie z dwa tysiące piątego roku Evil Jared przyznał, że ostatnim razem, gdy byli w trasie, skończyli z taką liczbą pozwów, że ledwo mogli koncertować. Prawie nie mogliśmy grać, bo nie mogliśmy znaleźć firmy ubezpieczeniowej, która by nas objęła ochroną. Myślę, że po ostatniej trasie zapłaciliśmy około półtora miliona dolarów kar, więc było to dość dotkliwe. Po wyczerpującej trasie promocyjnej zespół zniknął na pięć lat. Przyczyn było wiele. Wypalenie zawodowe, wspomniane problemy prawne i ubezpieczeniowe, a także chęć realizowania innych projektów. W tym czasie Evil Jared Hasselhoff przeprowadził się do Niemiec w dwa tysiące szóstym roku i rozpoczął tam udaną karierę telewizyjną, występując w popularnych programach takich jak telenowela Verbotene Liebe czy celebryckie show ProSieben. To pozwoliło mu zbudować własną, niezależną tożsamość, zwłaszcza w kraju, który pokochał gang najmocniej. Globalny sukces stworzył dla zespołu paradoksalną sytuację. Z jednej strony umożliwił im najbardziej ekstremalne zachowania, z drugiej uczynił je finansowo i logistycznie niemożliwymi do utrzymania. Ogromna popularność, zwłaszcza w Europie, Wykreowała oczekiwania na coraz bardziej szokujące występy. dwudziestego siódmego września dwa tysiące piątego roku, po pięciu latach milczenia, zespół wydał swój czwarty album, Hefty Fine. Sam tytuł, Spora grzywna, był ironicznym nawiązaniem do problemów prawnych z poprzedniej trasy. Płyta spotkała się z miażdżącą krytyką. W serwisie Metacritic album uzyskał średnią ocenę dwadzieścia osiem na sto, co w tamtym czasie czyniło go drugim najgorzej ocenianym albumem w historii portalu. Krytycy zarzucali mu wtórność, męczący, infantylny humor i muzyczną stagnację. Mimo to album sprzedawał się dobrze, zwłaszcza w Europie. Zadebiutował w pierwszej dziesiątce list przebojów w Niemczech, Austrii, Holandii, a w Stanach zajął przyzwoite dwudzieste czwarte miejsce. Latem dwa tysiące trzynastego roku podczas trasy po Europie Wschodniej wybryki zespołu przekroczyły granice scenicznej prowokacji i przerodziły się w poważny incydent dyplomatyczny. trzydziestego lipca podczas koncertu w Kijowie Evil Jared Hasselhoff miał oddać mocz na flagę Ukrainy. Nagranie z tego zdarzenia wywołało oburzenie ukraińskich polityków i doprowadziło do wszczęcia postępowania karnego w sprawie chuligaństwa i znieważenia symboli państwowych. Hasselhoff otrzymał później pięcioletni zakaz wjazdu na terytorium Ukrainy. Dzień później, trzydziestego pierwszego lipca, na koncercie w Odessie, Hasselhoff posunął się jeszcze dalej. Wziął flagę Rosji, włożył ją do spodni z przodu, wyciągnął z tyłu, po czym rzucił w publiczność, krzycząc: nie mówcie Putinowi. Reakcja Rosji była natychmiastowa. Nagranie z Odessy stało się wiralem, wywołując furię rosyjskich władz. Zaplanowany występ zespołu na festiwalu Kubana w Anapie został odwołany osobiście przez ministra kultury Władimira Miedinskiego, który nazwał muzyków idiotami. Gdy zespół próbował opuścić Rosję z lotniska w Anapie, został zaatakowany. Ich pojazd obrzucono jajkami oraz pomidorami, a w terminalu lotniska doszło do fizycznej napaści ze strony mężczyzn identyfikujących się jako kozacy. Próbowali oni udusić jednego z członków zespołu amerykańską flagą, zanim interweniowała policja. Ale to nie był koniec problemów. Rosyjski Komitet Śledczy wszczął oficjalne postępowanie karne przeciwko Hasselhoffowi i Johnny'emu Popowi, oskarżając ich o podżeganie do nienawiści w zorganizowanej grupie, za co groziła kara do pięciu lat kolonii karnej. Rozważano również łagodniejszy zarzut znieważenia flagi państwowej, zagrożony karą do roku więzienia. Obaj muzycy otrzymali pięcioletni zakaz wjazdu do Rosji. Po tym międzynarodowym skandalu zapadli się pod ziemię. Koncerty ustały. Dopiero osiemnastego grudnia dwa tysiące piętnastego roku, po dziesięciu latach od wydania Hefty Fine, na rynku po cichu ukazał się ich piąty album, Hard Off. Został on wydany niezależnie przez własną wytwórnię Jimmy'ego Popa, Jimmy Frank's Recording Company.
Premiera odbyła się bez żadnej promocji, trasy koncertowej czy też rozgłosu. Album można było kupić wyłącznie przez stronę internetową zespołu. Wiele źródeł wskazuje, że była to w zasadzie solowa płyta Jimmy'ego Popa, a zespół w momencie jej wydania był właściwie rozwiązany. Status grupy stał się przedmiotem spekulacji fanów. W wywiadzie z dwa tysiące siedemnastego roku Evil Jared Hasselhoff stwierdził, że zespół rozpadł się w dwa tysiące trzynastym roku, tuż po incydentach w Rosji i na Ukrainie. Jego słowa stały jednak w sprzeczności z oświadczeniem Jimmy'ego Popa. W lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w odpowiedzi na pytanie fana na platformie X Pop napisał: Nie wiem, kto zdecydował się, że się rozpadliśmy, ale w naszej Wikipedii powinno być napisane od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego do teraz. Przez cały ten czas co roku tworzyłem dema Bloodhound Gang. W październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku nadzieje fanów na powrót zespołu odżyły, gdy Evil Jared Hasselhoff opublikował na Instagramie post, w którym ogłosił, że gang reaktywuje się po dziesięciu latach przerwy. Informacja została przyjęta z entuzjazmem, ale media szybko zwróciły uwagę na jej niejednoznaczność. Od tamtego czasu nic się nie wydarzyło, a ich biografia kończy się w sumie w punkcie zawieszenia. Niemniej wydaje mi się, że gdyby powrócili, to mogliby się nie odnaleźć w aktualnej rzeczywistości. I tu do głowy przyszedł mi od razu film Goodbye Lenin. Myślę, że sporo z was może go znać. On opowiadał o kobiecie, która zapada w śpiączkę w czasach komuny, a później się wybudza, kiedy już są zjednoczone Niemcy po upadku muru berlińskiego, a jej syn próbuje ukryć przed nią prawdę o zmianach, by nie zaszkodzić jej zdrowiu.